Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i przychodzę z materiałem z cyklu Jak oni pakują. I tym razem taka oto dziwna paczka, nie ma tutaj żadnego oznaczenia. Zakupiłem to na popularnym portalu, dawniej aukcyjnym. Dzisiaj to ja nie wiem, czy ktoś tam jeszcze korzysta z tego trybu aukcyjnego, ale kupiłem to w sklepie Fundacja Moby Dick. Jest to taki sklep, gdzie możecie znaleźć w naprawdę bardzo przystępnych cenach produkty sprzedawane przez wydawnictwo Non Stop Comics i Sonia Draga. Ponieważ są tam też książki, więc jakby to jest szersza taka troszkę oferta. Ja wybrałem pewną serię komiksową, która no właśnie już powoli przestaje być dostępna i nie byłem w stanie jej kupić tam całej, stąd jest też ta druga paczka, do której przejdę za chwilę. Jak to zostało zapakowane? No mamy tutaj tekturę falistą, pięciowarstwową, a może nawet więcej niż pięciowarstwową, chyba to jest sześciowarstwowa tektura. Generalnie solidną, grubą tekturę falistą i jest, jak widać, to wszystko sklejone taśmą. Zerknijmy sobie do środka. Ok, rozkleiłem tą taśmę. W środku, jak widać, jest jeszcze dodatkowo wrzucone to wszystko w karton. Naprawdę pakowanie jest bardzo solidne. No i karton w karton i w tym kartonie to nie mogło się nic uszkodzić. To jest ogromny plus na pewno dla tego sklepu, dla tej fundacji Moby Dick za pakowanie, bo jest to zrobione pancernie. Zaraz sobie zobaczymy, komiksy były oznaczone jako nowe. Natomiast ceny tych komiksów były bardzo przystępne. Za ten pakiecik czterech tytułów zapłaciłem 71 zł z wysyłką, no ale wiadomo, mam pakiet Smart, w związku z czym wysyłka nic mnie nie kosztowała. I co to są za komiksy? To jest seria Głębia. Tutaj mamy tom drugi, tom trzeci. Wszystkie te komiksy są w folii. Zaraz sobie je sprawdzimy.
Tutaj jest tom piąty, również cały elegancko zafoliowany oraz tom czwarty, czyli wszystkie jak najbardziej to się zgadza. No, zerknijmy sobie w takim bądź razie przykładowo do tomu drugiego. Jak widzicie, nie ma tutaj tomu pierwszego. No to już będzie w takim bądź razie nie będzie tajemnicą, że w tej drugiej paczce, która tam leży w tle, jest tom pierwszy. Ten tom pierwszy zakupiłem na innym portalu, gdzie kupuje się, jak to się mówi, z drugiej ręki. Głębia. Tytuł od wydawnictwa Non Stop Comics, jak wspomniałem, bo ta fundacja właśnie komiksami tego wydawnictwa handluje. Mamy tutaj miękką oprawę bez skrzydełek i mamy tak oto rysowany komiks. I jest to podobno bardzo dobra historia o jakimś alternatywnym świecie, który zbliża się do zagłady lub już spotkała go zagłada, a garstka osób ma ten świat uratować. Coś w tym rodzaju. Jest to takie post-apo. Jeśli chcecie, tutaj możecie sobie zrobić stop klatkę i przeczytać co i jak. Oczywiście scenarzystą jest Rick Remender, natomiast rysunki, zerknijmy sobie, to jest Greg Tocchini, mam nadzieję, że tak się czyta to nazwisko. Oczywiście mamy tutaj jeszcze kolorysta Dave'a McCaig'a, oryginalne liternictwo, tak to się prezentuje. To jest komiks troszkę starszy, on został w Polsce wydany w roku 2017, także jest to seria, która powoli zostaje wyprzedana. Na razie nie będę tutaj otwierał tych pozostałych komiksów. Zerknijmy sobie do tej drugiej paczki. Druga paczka, jak wspomniałem, została zakupiona na innym portalu od po prostu prywatnej osoby. Wczoraj to odebrałem i potwierdziłem od razu, że wszystko jest ok. Tam, wiecie, jest taka opcja potwierdzania. Nie rozpakowując, potwierdziłem. Jak zobaczyłem takie pakowanie, to stwierdziłem, że jest git. Co my tu mamy? W przypadku uszkodzenia przesyłki prosimy złożyć reklamację bezpośrednio w paczkomacie. A, czyli to jest chyba, no tak, bo tutaj jest jeszcze inna etykieta. Ktoś po prostu to przełożył, wykorzystując stary karton. Ale jak widzicie, spakował ten użytkownik komiks bardzo dobrze, bo i owinął go w folię, i zastosował kilka warstw kartonu. Także bardzo duży plus. A sam komiks jest delikatnie tutaj zagnieciony. Za ten egzemplarz zapłaciłem 20 zł, przy cenie okładkowej 45. Jak za komiks niedostępny, chyba już niedostępny również u samego wydawcy, jak dobrze pamiętam, to nie jest jakaś strasznie wygórowana cena, przeciwnie. Tutaj, jak możecie zobaczyć, jest tłusta plama, zaraz sobie to przetrę delikatnie ścierką i tego nie będzie. Możemy sobie przeczytać, co stoi tutaj na odwrocie. Promieniowanie wywołane przedwczesną eksplozją Słońca skazuje ludzkość na powolną wegetację w miastach wybudowanych na dnie oceanów. Jednocześnie wysłane w kosmos sondy przeczesują wszechświat w poszukiwaniu planet nadających się do zamieszkania. Dziesiątki tysięcy lat później jedna z takich sond powraca. Seal Kane i jej mąż Joel, ostatni sternicy z niegdyś potężnego miasta Salus, muszą wznieść się ponad ludzką rozpacz i zwątpienie, aby na powierzchni zupełnie dla nich obcej ziemi szukać ratunku dla ginącej cywilizacji. Tak już to jest właśnie wątek fabularny tutaj przedstawiony. No i jeszcze raz zerknijmy sobie do środka. Moim zdaniem wizualnie prezentuje się to bardzo fajnie. Ta głębia kolorów, głębia rysunków, które się tutaj pojawiają, idealnie koresponduje z tytułem tego komiksu. No a głębia oczywiście, jak wynika z tej fabuły, to jest kwestia, oj, dużo tu jest, widzę takich scen 18+. Głębia wynika oczywiście z tego, że ludzkość uciekła gdzieś tam w odmęty oceanu. Zatem w tej paczce, tak jak powiedziałem, Fundacja Moby Dick znalazły się cztery tomiki komiksu Głębia. To jest już zamknięta seria, tak jak wspomniałem, zaczyna być już praktycznie niedostępna. No i jeden komiks od zewnętrznego użytkownika. Ale mam tu dla Was bonus. Bonus związany ze sklepem, którego po prostu no nie ma tam pakowania, więc nie mogę Wam pokazać, w jakim to było pudełku, bo odebrałem to po prostu tak jak to z ręki sprzedawcy. Zamówiłem na empik.com i tam jest opcja oczywiście, żeby zapakować, ale ja wybrałem tak zwane pakowanie ekologiczne. Ekologiczne pakowanie wygląda tak, jak Wam tutaj w tej chwili prezentuję. No i komiks był oczywiście oznaczony jako nowy. Nowy komiks z taką rozerwaną folią. Na szczęście uszkodzeń jako takich tutaj nie zauważyłem, ale zaraz sobie go rozpakujemy. Tu też jest coś spękane. No, gdzieś to trochę przeleżało. Tutaj wydaje mi się, że narożnik może nosić jakieś ślady uszkodzeń. Tak czy inaczej, był ten komiks w naprawdę bardzo dobrej cenie dostępny. Brakuje mi z całej serii Deadly Class chyba jeszcze tylko jednego tomu. To jest Czułe Pożegnanie, część druga. Mi brakuje bodajże części pierwszej jeszcze, która jest oczywiście dostępna, więc sobie ją niebawem uzupełnię. Tutaj jest delikatne uszkodzenie z tyłu. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Jest takie delikatne uszkodzenie. No, nic poważnego, tak? 59,90 to jest cena, a tego komiksu to też jest okładka soft touch, tak jak zresztą przy tej głębi. To był taki standard, jaki stosowało wydawnictwo Non Stop Comics. Wizualnie komiks prezentuje się następująco. Taka to jest kreseczka. Seria Deadly Class chyba bardzo mocno znana. Wydaje mi się, że o tej serii opowiadał kolega Archie San na kanale komiksowe Dojo, więc tam Was również odsyłam, jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat tej serii. No i w tym materiale to wszystko. Tak prezentują się wszystkie komiksy, które zakupiłem. No, pozostałych tomów głębi nie będę teraz już rozpakowywał, żeby Wam pokazywać. Myślę, że to wystarczy. W opisie pod tym filmem umieszczę link do sklepu Fundacja Moby Dick. Między innymi znajdziecie tam komiks PTSD w cenie bodajże 28 zł, kiedy to nagrywałem, tyle kosztował. Komiks już niedostępny w sklepie wydawnictwa Non Stop Comics. Tytuł moim zdaniem bardzo dobry, pięknie narysowany takim stylem mangowo-chibi, bym tak to określił, z fenomenalnymi kolorami, a jeśli nie jesteście przekonani, czy warto sięgnąć po ten tytuł, to recenzja PTSD, taka stara, sprzed kilku lat na moim kanale również się znajduje. Dostępnych jest tam więcej komiksów od Non Stop Comics w naprawdę bardzo, bardzo korzystnych cenach, także polecam. No i w tym materiale to już wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie, cześć.